Witam serdecznie. Nazywam się Aneta Łastik. Jestem autorką trzech książek, wszystkie wydane w cudownym wydawnictwie Studio Emka, prowadzonym przez Klarę Molnar i literacką opieką zajmował się już niestety nieżyjący Jacek Marciniak. Jestem bardzo szczęśliwa, że trafiłam na to wydawnictwo, bo ludzie niezwykli, Jacek był niezwykłym człowiekiem, mądrym, erudytą w zasadzie należy powiedzieć, i wrażliwym, i z ogromną empatią. Teraz jego też cudowna córka Klara przejmuje tą rolę i razem z jej mamą, <laughs> czyli z żoną Jacka, też Klarą, swoją węgierską żoną, prowadzą to cudowne wydawnictwo i muszę wspomnieć o Marzenie Pękul, bo ona też tam pracuje od zawsze chyba, wydaje mi się. Ale chciałam powiedzieć, że w tych dzisiejszych czasach, kiedy chodzi o pieniądze, chociaż może teraz przy pandemii trochę chodzi o coś innego, mam nadzieję, w tym wydawnictwie nie chodziło wyłącznie o pieniądze, o zarobienie na książce, tylko chodziło o danie ludziom do przeczytania czegoś, co może im w czymś pomóc, może ich czegoś nowego nauczyć. Także to jest to. Teraz pokażę pierwszą książkę, Poznaj swój głos, bo od niej się zaczęło i Jacek mi powiedział, że ona nie od razu się będzie dobrze sprzedawać, ale potem z czasem będzie i się nie pomylił. Ponieważ pokazuję książkę, a książka składa się również z okładki, chcę powiedzieć, że wszystkie moje okładki robi artysta, którego niezwykle cenię, Artur Majka. I jak wejdziecie na jego stronę, to zobaczycie niesamowicie piękne rzeczy, które robi jako malarz. Następną książką było Wewnętrzne dziecko. Ponieważ pracując nad głosem doszłam do tego, że głos jest bardzo, bardzo związany z naszą psychologią. To jest nasze przedłużenie nas, To jest nasz pierwszy podstawowy sposób komunikacji. Więc okazało się w moim życiu, że nauczanie to, które ja miałam w szkole muzycznej, się nie sprawdziło. Zrobiło ze mnie kogoś, miało zrobić ze mnie kogoś innego niż byłam. Szczęśliwie nie dałam się tak bardzo. Więc piszę o tym, to jest książka też krytyczna w tej materii, oraz piszę też o tym, jaką rolę odgrywa psychologia. I ponieważ tutaj tytuł jest Wewnętrzne dziecko, tylko w skrócie powiem, że wewnętrznym dzieckiem nazywam całą sferę uczuciową. Tak niezwykle ważną przy wykonywaniu, przy pracy na scenie, przy śpiewaniu, przy byciu aktorem.
Całą sferę uczuciową, czyli to, kim byliśmy, będąc maluchami, bo wtedy wszystko, co nas dotyczyło, wszystko, co się działo, przechodziło przez sferę uczuciową. I jeżeli to nie było udane dzieciństwo, to naturalnie osoba może mieć piękny głos, ale będzie się zamykać w gardle, jak to się mówi. Będzie miała problem z wysokimi dźwiękami, bo tam potrzeba akceptacji wysokich uczuć. Nazywam wysokimi uczuciami wszystko, co jest skrajne, czyli niezwykłą radością, wyrażeniem orgazmu, się nie da tego zrobić szepcząc, mnie się wydaje, oraz wszystkie uczucia trudne, które takie jak agresja, złość, nienawiść i tak dalej. I tutaj też już w tej książce jest dużo świadectw, niektóre wstrząsające i bardzo pouczające. I na końcu trzecia książka, i to już jest wejście do życia intymnego ludzi, dlaczego im coś nie wychodzi, bo tutaj też dziecko wewnętrzne gra najczęściej pierwsze skrzypce. Tu się staram bardziej może niż w poprzednich książkach dokładnie opowiedzieć, jak pracować z wewnętrznym dzieckiem. Poza tym dużo jest cytatów, bo uznałam, że bardzo wiele osób mądrzejszych ode mnie pisze piękniej to, co ja myślę. I na ogół czytający czytelnicy są z tego zadowoleni i też są niezwykłe świadectwa uczniów. Także chciałam powiedzieć tylko, że te książki są ciągle do dostania. Najlepszym adresem jest Studio Emka, wydawnictwo Studio Emka, bo nie jest tam najdrożej, a nawet może chyba taniej, a w każdym razie na pewno można je tam dostać. Dziękuję.